17. Mistrzostwa Świata w koszeniu bagiennych łąk dla przyrody. A dlaczego tutaj się odbywa? Dlatego, że są tutaj takie ciekawe łąki, które można kosić kosą i trzeba kosić kosą, bo są to specjalne siedliska, takie mechowiska, które nie mogą być zniszczone maszynami koszącymi, a jedynie możemy pokazać, jak to ludzie dawniej tutaj robili i dlatego te mistrzostwa są w zasadzie ptakom, prawda, bo wszystkie inne zwierzęta dają sobie radę, łosie powinny tutaj nam to wszystko wygryzać i tak dalej, ale no wiadomo, ten obszar jest na tyle duży, że potrzebna jest ręka człowieka, no i przede wszystkim ptaki, a na tej powierzchni tutaj mamy wodniczkę, mamy derkacza, mamy kulika wielkiego, mamy krwawodzioba, czyli wszystkie te gatunki, które związane są właśnie z takim otwartym krajobrazem i taką strukturą kępową tej roślinności, gdzie o każdej porze roku może być tu różny poziom wody, prawda? No i wtedy są to miejsca, gdzie są miejsca gniazdowe dogodne, troszkę wyżej położone, no i te miejsca żerowiskowe, prawda, w których te ptaki mogą tutaj się rozmnażać.
No, trzeba przede wszystkim mieć dobrą, dobrze wyklepaną i ostrą kosę i pobrać trochę lekcji u mistrzów, czyli wiedzieć, jak kosę trzymać, żeby na przykład nie ułamać i nie urwać na kępie mchu czy na kępie turzycy, bo to jest bardzo nierówny grunt w porównaniu ze zwykłą łąką czy z polem. No i umieć na przykład kosić trochę wyżej, jak się jakieś krzaczki trafią, później ładnie przy gruncie, przy mchach. Także to jest duża sztuka, a wystarczy spojrzeć na ostatni tor, który kosił mistrz jakości i do tego powinniśmy dążyć, nie tylko tempo, ale i jakość oczywiście. No przede wszystkim to nie jest trawa, tylko turzyce, a to jest zupełnie inna roślina, która może z daleka wygląda jak trawa, ale ma bardzo dużo krzemionki, czyli tnie na przykład, tnie skórę, ubranie, jak się dłużej chodzi, więc jest generalnie trudniejsza do skoszenia, tworzy takie jeszcze wyraźne kępy, poprzerastane wierzbami, brzozami, więc to jest trudny teren do koszenia. I żeby ta tradycja nie zaginęła. I co mnie bardzo cieszy, że po tych 17 już latach widać również młodzież świetnie koszącą. Starszych, młodszych, kiedyś to byli tylko starsi ludzie. Także myślę, że kontynuacja tej tradycji, właśnie tej atmosfery święta, rywalizacji i jednocześnie zrobienia czegoś dobrego dla przyrody, to jest istota tych biebrzańskich sianokosów, które już mają w tej chwili rangę mistrzostw świata.
Chcemy po prostu pokazać wszystkim kobietom i zapraszamy na wszystkie sianokosy. Kosimy dla przyrody, nie dla nagrody, czyli chcemy się pokazać zabawę, ale też i pomóc przyrodzie, czyli kosimy dokładnie, a nie na czas.
Kto lepiej tnie, kobiety czy mężczyźni?
Oczywiście, że kobiety, bo robią to dokładnie i pięknie. Co jesteśmy przykładem.
Do góry czub, a pięto cisnąć tym spodem.
Czyli pięta, czyli dół kosy do dołu i góra.
No. O.